Witam Państwa ponownie. Każda droga prowadzi w dwóch kierunkach, ale bohater naszej dzisiejszej historii przez długi czas wędrował tylko w jednym i to niewłaściwym. W końcu jednak zawrócił i poszedł w przeciwną stronę. Ta sama droga, ten sam człowiek. No może nie całkiem taki sam. Kurs, jaki obrał, miał dla niego ogromne znaczenie, odkąd jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Idę już, idę. Dlaczego nie mówisz, że to ty?
Przecież i tak byś mnie nie usłyszała. Moja żona nie żyje. Odeszła, mamo. Umarła przy porodzie.
O Boże, synku. A co z dzieckiem?
Żyje, ale jej już nie ma. Co ja teraz zrobię?
Zaopiekujesz się nim, mam nadzieję.
Ja nie dam rady, mamo. Lekarz powiedział, że urodziło się niewidome. Ona nie zdążyła się o tym dowiedzieć, mamo. On nie widzi.
No, to tym bardziej. Przywieź je do mnie, synku. Zaopiekuję się nim najlepiej, jak potrafię.
Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Ludzie pytają, skąd się bierze bezdomność. Ano z bardzo wielu różnych sytuacji życiowych. Niektórzy z obecnie bezdomnych byli bardzo bogaci i wszystko stracili. Inni podjęli fatalne decyzje w swoim życiu albo dotknęło ich jakieś nieszczęście. Jednak bez względu na przyczynę nasza misja otwarta jest dla wszystkich, zapewniając im wyżywienie, czyste ubrania i bezpieczny nocleg, a nawet pomoc medyczną i dentystyczną w misyjnym ambulatorium. Wszystko to całkiem za darmo, dzięki ludziom dobrej woli, którzy wspierają nas finansowo. Już samo to jest wspaniałe, jednak wyłącznie taka pomoc nie jest w stanie zmienić niczyjego życia. Dlatego też duszpasterze i doradcy duchowi każdego z naszych gości zapoznają z tym, który jako jedyny potrafi to zrobić, z jedynym, który daje nowe życie. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer 3030 z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Idę już, idę.
Nareszcie, Bessie. O mało nie rozwaliłem tych drzwi.
Co mówisz?
Od pół godziny się dobijam.
Komuś odbija?
Mnie! Nie, ja się dobijam.
No widzę, że ty! Ślepa nie jestem.
Nie, nieważne. Przyszedłem, żeby powiedzieć ci o twoim wnuku.
Poczekaj, założę aparat. No, już. O co chodzi?
O twojego niewidomego wnuka.
A co z nim?
Żona mi mówiła, że przez całe przedpołudnie wspinał się po drzewach z innymi chłopakami. Złamie sobie kark.
Spadł?
Nie spadł, ale zepchnął mój wóz. Także zaczął staczać się z górki. Przejechał dwie przecznice. To cud, że się nic nie stało.
Miał siedzieć w domu, dopóki nie wróci dziadek. <laughs> To ciekawa łobuza.
Bohaterem naszej historii jest ten właśnie niewidomy chłopak, który z taką energią rzucił się w wir tego świata, że świat o mało go nie zniszczył. Niezwykła, prawdziwa historia z klasyki Wyzwolonego już teraz na naszej antenie.
Urodziłem się w Olive Springs w Tennessee. Moja mama zmarła przy porodzie, więc wychowywali mnie dziadkowie. Babcia miała już swoje lata, kiedy wzięła mnie do siebie, a ja starałem się, żeby jej życie nie było nudne. Pewnego dnia, miałem wtedy 11 lat, ktoś z rodziny obudził mnie wcześnie rano i wprowadził do jej sypialni. Babcia leżała w łóżku, sądząc po głosie, bardzo słaba i zmęczona.
Podejdź, Robercie. Podaj mi rękę.
Tak, babciu?
Posłuchaj mnie teraz. Bardzo uważnie.
Mhm.
Umieram i niedługo pójdę do nieba.
Babciu, nie. Nie, babciu, jeszcze nie teraz.
Tak, kochanie, ale wszystko jest dobrze. Wiem, że Pan Jezus zabierze mnie do siebie. Posłuchaj, Robercie. Bardzo bym chciała, żebyśmy się tam spotkali. Obiecujesz?
Obiecuję, babciu. Obiecuję.
Dziadek nie mógł się mną opiekować, więc zostałem wysłany do szkoły dla niewidomych w Nashville. Dużo się tam nauczyłem. Jednym z moich najlepszych przyjaciół był Earl. On troszkę widział, a jego kiepskie oczy służyły nam obu. Mieliśmy wiele chłopięcych przygód, ale naszą najśmielszą eskapadą była ucieczka ze szkoły. Podczas tej wyprawy trafiliśmy na bardzo stromą, skalistą skarpę, skalne zbocze. Earl prowadził i mówił mi, gdzie mam stawiać stopy i ręce.
Przesuń stopę niżej, Bob. O, no dobra, nic się nie bój. Złap mnie za rękę. No, teraz możemy normalnie iść.
Gdzie jesteśmy?
Obok jakichś torów kolejowych pójdziemy wzdłuż nich.
Wcale nie jest tak łatwo, jak się wydawało.
Zawsze możesz wrócić.
No, nie, nie dałbym rady.
Czekaj, czekaj, tam stoją jakieś drzewa. Zaczekaj minutkę, Bob.
Mhm. No, co jest?
Chyba jakiś most. Wygląda na to, że tory biegną przez most.
Więc wracaj, zanim spadniesz!
No dobra, wracam, Bob. Nie ruszaj się.
No i co teraz zrobimy?
No chyba musimy przejść przez ten most, ale trzeba będzie bardzo uważać. Pod torami nic nie ma. Stopa może łatwo się ześlizgnąć.
A jak ty idziesz, to ja też.
No dobra, no to idziemy. Musisz wyczuwać podkłady pod stopą. Będę ci mówił, jak trafić.
Dobrze. O, znalazłem.
Świetnie.
Mhm.
I następny krok.
Mm.
Super!
Musieliśmy tworzyć niezły widok. Dwóch chłopaczków posuwających się w ślimaczym tempie po wiadukcie kolejowym. Earl musiał prawie się kłaść, żeby widzieć podkład i moją stopę, a ja posuwałem się dokładnie według jego wskazówek i tego, co wyczuwałem. Trwało to tak długo, że to, co się wydarzyło później, było praktycznie nieuchronne.
Słyszysz?
Jakby pociąg.
Jakby?
Na pewno pociąg. Co robimy?
Szybko na drugą stronę, zanim nas dogoni. Stawiaj tu stopę, Bob.
Dobra, następny krok.
Za daleko.
O.
O, tak. Dalej.
Jestem za wolny, Earl. Sam możesz iść znacznie szybciej.
I co z tego? Następny krok. Zbliża się strasznie szybko. Następny.
Idź, Earl, biegnij!
Nie zostawię cię tutaj. Następny.
Nie, nie dam rady!
Koniec mostu może być tuż, tuż. Następny.
A może być za mile. Biegnij!
Zamknij się. Następny krok.
Czuję, jak most się trzęsie, Earl.
Ja też. Hej!
O co chodzi?
Widzę coś z boku torów. Coś jakby mała platforma.
Damy radę tam wejść?
Spróbujmy. Idź wzdłuż podkładu.
Aha.
O tak. Teraz przekrocz szynę i złap mnie za rękę!
Ale było blisko.
Kiedy już pociąg przejechał, bezpiecznie dotarliśmy na drugą stronę. W nocy spaliśmy na opuszczonej stacji kolejowej w małym miasteczku. Ale następnego ranka zauważył nas jakiś mężczyzna i zgłosił to władzom, a te odwiozły nas z powrotem do szkoły. Dyrektor za karę sprawił nam chłostę. Niedługo potem wysłano mnie do mojego ojca i macochy.
Robert? Niczego nie nauczyli cię w tej szkole? Nie potrafisz nawet pościelić sobie łóżka?
Nie widzę, zapomniałaś?
Myślałam, że uczyli was tam podstawowych rzeczy. Nie oczekuję, że będziesz gotował czy coś tam, ale chyba możesz po sobie posprzątać.
Nie potrzebuję, żebyś mówiła mi, co mam robić.
Próbuję ci tylko pomóc.
Nie, ty chcesz organizować mi życie.
Pewnego dnia będziesz musiał stać się samodzielny.
I tego dnia nie możesz się już doczekać. Chcesz się mnie pozbyć i tyle.
Nie. Chcę, żebyś umiał sam sobie radzić.
Starała się, ale ja byłem zbyt negatywnie nastawiony, więc po jakimś czasie wysłali mnie do szkoły dla niewidomych w Louisville w Kentucky. Tam nauczyłem się stroić fortepiany. Grałem też na gitarze i śpiewałem. Pewnego dnia poznałem Lestera, którego wszyscy nazywali Mac. Podobnie jak ja, był zupełnie ślepy.
Lubisz prostą muzykę, Bob?
Chyba jak wszyscy, nie?
Prawie wszyscy. Słyszałem, jak grasz na gitarze. Jesteś dobry, stary.
Dzięki, dużo ćwiczę.
I masz dobry głos, słyszałem. A może założymy zespół i zagramy latem w konkursie?
Ty grasz na mandolinie, tak?
Tak, na średniej.
A masz ją przy sobie?
<laughs> Pewnie.
No to dawaj. Teraz nazywa się to muzyka country western, a wtedy Mac i ja staliśmy się osobliwością. Wszędzie tam, gdzie graliśmy, dwóch niewidomych artystów przyjmowano z wielkim entuzjazmem. Po kilku latach fenomenalnych występów nagraliśmy płyty, które świetnie się sprzedawały. Potem pojechaliśmy do Nowego Jorku, gdzie nagraliśmy dawną piosenkę na temat wojny domowej pod tytułem Kiedy znów zakwitną róże. To nagranie sprzedało się w 2 milionach egzemplarzy. Robiliśmy prawdziwą karierę.
I co myślisz, Bob?
No chyba jestem stworzony do takiego życia.
Aha. Podobno ma powstać nowe radio. Tu, w Chicago. O formacie z muzyką country. Moglibyśmy się w to wkręcić.
Ja nie wiem, czy tego chcę. Jadę do Kalifornii, do Hollywood.
Do co? Do Hollywood?
Do Los Angeles. Tam są duże studia nagrań.
Tu idzie nam całkiem dobrze, Bob. Po co wyjeżdżać?
Ja nigdy nie byłem w Kalifornii. A słyszałem, że tam jest dużo cieplej.
Strasznie bym się zmartwił, gdybyś wyjechał.
No to jedź ze mną, stary.
Nie. Podoba mi się tutaj. Nie chcę uczyć się nowego miasta.
No to w takim razie koniec.
Na to wygląda.
Pojechałem do Kalifornii i ostro hulałem. Pieniądze wyciekały szybciej niż przychodziły i po paru miesiącach byłem całkowicie spłukany.
Jeszcze jednego drinka, panowie?
To jest jasne.
O, chyba za chwilę ktoś nam coś zaśpiewa.
Co ty, wynająłeś śpiewaka?
<laughs> Nie, no skąd? Popatrz przez okno. Widzisz tego wysokiego gościa z gitarą?
No i co z tego?
No. Za chwilę tu wejdzie i będzie chciał nam coś zagrać.
Ty, zachowuje się, jakby był ślepy. Zaraz, ja go już kiedyś widziałem.
No, możliwe.
Ty, a czy on naprawdę nie widzi, czy tylko udaje?
Nie, no, naprawdę. Posłuchaj, słyszałeś kiedyś piosenkę Kiedy znów zakwitną róże?
No pewnie, kto nie słyszał, no. No.
I to właśnie ten gość ją napisał.
Co?
No, on i jego partner z zespołu.
Ty robisz mnie w balona.
Nie. Nagrania, koncerty, występy radiowe. Przecież ten gość był na szczycie. To Bob Gardner.
A teraz śpiewa za drinka?
Aha.
Ach, życie, życie.
Tak.
Nawet ja wiedziałem, że muszę coś z tym zrobić. Do Los Angeles przyjechałem salonką, a teraz byłem spłukany. Udało mi się dostać kilka angaży i zebrałem kasy na tyle, żeby kupić starego grata z przyczepą. Ktoś odwiózł mnie z powrotem do Chicago, gdzie ponownie stworzyliśmy z Makiem duet. Wkrótce odzyskaliśmy popularność i koncertowaliśmy po całym kraju. W Pittsburghu, gdzie zostałem zaproszony do audycji radiowej, zatrzymałem się w hotelu i tam właśnie poznałem Francis.
Witam, panie Gardner. Jak się pan dzisiaj miewa?
Świetnie.
Wszystkie posiłki jada pan u nas?
Jak już raz rozpozna się jakieś miejsce, to po co je zmieniać? <laughs> Tak jest łatwiej. Widzę, że jest pani równie piękna, jak zawsze.
<laughs> Bardzo panu dziękuję. Pan widzi, że jestem piękna?
Mężczyzna nie potrzebuje oczu, żeby zobaczyć w kobiecie piękno.
<laughs> A jest pan pewien, że nie ma pan kłopotów ze słuchem?
Absolutnie. No to... <laughs> Jak pani wygląda?
A, nieważne. Chciałby pan coś zamówić? Szef mnie zwolni, jak będę się obijała w pracy.
Proszę mi przeczytać, co mamy dzisiaj w menu.
Polecałabym mięso duszone z jarzynami. Jest wyśmienite.
Skoro pani tak mówi.
Wracam za moment.
Jeszcze jedno, bo tego nie potrafię stwierdzić na ucho.
A niby czego?
Nie słyszę, co jest na palcu serdecznym pani prawej dłoni.
Nic, panie Gardner, zupełnie nic.
Szybko postarałem się o to, żeby na serdecznym palcu Francis pojawiła się ślubna obrączka. Wszystko było super, poza mną. Jakoś nie umiałem się ustatkować. Przez kolejne 3 lata prowadziłem tak hulaszcze życie, że Francis miała tego dość. To ty, kochanie?
Tak, to ja, Bob.
Dobrze, już się zastanawiałem, co cię tak długo zatrzymało. Zaczynam być głodny.
Byłoby dobrze, gdybyś nauczył się robić sobie coś do jedzenia.
A po co, skoro ty jesteś taką dobrą kucharką?
Bo wkrótce już mnie tu nie będzie.
Co ty chcesz przez to powiedzieć?
Wiesz o tym, że jest wojna?
Tak, wiem, ale nie w naszym kraju.
No nie. Ale uważam, że powinnam jakoś w tym pomóc, więc zgłosiłam się do żeńskiego korpusu wojskowego.
Chcesz mnie zostawić, Francis?
Chcę służyć mojemu krajowi.
A co ze mną? Co ja mam ze sobą zrobić?
To co zawsze, Bob. Śpiewać i pić.
To był rok 1942. Francis odeszła, a ja na dobre zacząłem pić. Kiedy wojna się skończyła, a Francis wróciła do domu, niewiele się zmieniło. Razem z Makiem zostaliśmy zaproszeni do Nowego Jorku, by świętować 25-lecie naszej kariery. Miałem nadzieję, że po tym znowu trafimy na szczyt, ale nic takiego się nie wydarzyło. Zupełnie nic. Już nie byłem gwiazdą, a piłem bardziej niż kiedykolwiek. A potem Francis zachorowała. Przejąłem się tym tak bardzo, że pierwszy raz od wielu lat zacząłem się modlić.
Boże, błądziłem przez tak długi czas. Ty o tym wiesz i ja o tym wiem. Ale chciałbym żyć lepiej, Boże. Chodzi mi o Francis. Jeśli ona wróci do zdrowia, poprawię się. Już idę, moment.
Dzień dobry. Chcieliśmy zaprosić pana na spotkanie ewangelizacyjne, jakie nasz Kościół organizuje w przyszłym tygodniu.
Ja nie wiem, czy będę mógł, jestem niewidomy.
To może ktoś mógłby pana przyprowadzić?
Zazwyczaj żona mi pomaga, ale teraz jest chora. Nie wstaje nawet z łóżka.
O, tak mi przykro. Moglibyśmy wejść i pomodlić się za nią.
O, oczywiście. Właśnie sam to przed chwilą robiłem. Wejdźcie, proszę.
Którędy?
Proszę za mną. Kochanie, przyprowadziłem ci kilka osób, które chcą się za ciebie pomodlić. Pomodlili się i wyszli. A Francis w ciągu kilku dni poczuła się na tyle dobrze, że mogliśmy pójść na to spotkanie.
Przyjaciele, nikt z nas nie potrafi zrobić nic, żeby stać się wystarczająco dobrym, by móc wejść do nieba. Boże standardy są dla nas za wysokie. Musielibyśmy być doskonali, a na świecie był tylko jeden doskonały człowiek, Jezus Chrystus. Dlatego niebo jest dla nas darem. A co zrobić, żeby otrzymać ten dar? Po pierwsze, przyznać się, że na niego nie zasługujesz. Biblia mówi, wszyscy zboczyli, razem stali się nieużytecznymi. Nie masz, kto by czynił dobrze, nie masz ani jednego. Bóg posłał swego Syna w postaci grzesznego ciała i ofiarując je za grzech, potępił grzech w ciele, ponieważ zapłatą za grzech jest śmierć. Tak więc Jezus zabrał nasz grzech na krzyż i stał się za nas grzechem. Ten, który nie znał grzechu, abyśmy my stali się w nim sprawiedliwością Bożą. Chrystus oddał siebie za ciebie. Nie chciałbyś oddać Mu siebie? Jezus powiedział, pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja dam wam ukojenie. Przyjdźcie teraz.
Cześć, kochanie, jestem.
Słyszałem. Jak było na spotkaniu?
Świetnie. I tak się też czuję. Nie słyszysz?
Rzeczywiście brzmisz radośnie, słyszę.
Muszę to powiedzieć, Robercie Gardner. Masz nową żonę.
Że niby co?
Jestem całkiem nową kobietą. Nowym stworzeniem w Chrystusie, jak powiedział pastor.
Tylko spokojnie.
Ale to prawda. Dziś wieczorem przyjęłam Jezusa jako mojego Zbawiciela. A to oznacza, że otrzymałam całkiem nowe życie. Teraz i później w niebie.
Zabawne.
A <laughs> co w tym jest zabawnego?
Czegoś takiego nie słyszałem od czasów, kiedy mieszkałem u babci. Mówisz całkiem jak ona.
<laughs> Pewnie była chrześcijanką.
Była całe życie. Podczas kiedy Frances cieszyła się nowym życiem, niezaprzeczalnie prawdziwym, ja nadal zmagałem się z moim dawnym. Obiecałem Bogu poprawę, ale nie potrafiłem się zmienić. Gdzieś w głębi serca wiedziałem, że idę drogą do piekła, ale nie chciałem poddać się Chrystusowi, przyznać, że nie potrafię zmienić się o własnych siłach. Któregoś ranka Frances nastawiła radio na jakąś rozgłośnię chrześcijańską i tak zostało przez cały dzień. Jedna pieśń przemówiła mi do serca. Poszedłem na górę do swojego pokoju i tam w samotności rozmawiałem z Bogiem. Słowami prostej modlitwy. Boże, żałuję za moje grzechy przeciwko Tobie. Proszę, uwolnij mnie od nich i daj mi takie samo nowe życie, jakie dałeś Frances.
Nawet gdybyś mi nie powiedział, że jesteś zbawiony, sama bym to poznała. To widać gołym okiem, Bob.
Naprawdę?
Oczywiście. Stałeś się łagodniejszy.
<laughs> Koledzy w pracy przezywają mnie kaznodzieja.
<laughs> I dobrze. To znaczy, że mówisz im o zbawieniu.
Staram się jak tylko mogę. Dałem im te małe broszurki, które dostaliśmy w kościele.
Jestem z ciebie taka dumna.
Ale chciałbym robić coś więcej.
Wiem, o czym mówisz. Też myślę, że powinniśmy robić coś więcej dla Boga.
Może powinno się zaryzykować jakiś krok wiary i zaufać Mu, że otworzy drzwi, kiedy przyjdzie właściwy czas.
Masz taką wiarę, Bob?
Nie, nie mam. Powtarzam sobie, że wystarczy, kiedy śpiewam w kościele i w Pacific Garden Mission, ale wydaje mi się, że Bóg oczekuje ode mnie czegoś więcej.
Módlmy się o to, kochanie.
Modliliśmy się, ale nic się nie wydarzyło. Żadne drzwi się nie otworzyły. Przez 2 lata czekałem, a potem podjąłem decyzję.
Zrezygnowałeś z pracy w radiu? Dlaczego?
Wiesz dlaczego, kochanie? Chciałbym służyć Bogu.
Ech, jesteś pewny, że wiesz, co robisz, Bob?
Szef zadał mi to samo pytanie. Powiedziałem mu, że nigdy nie pracowałem w lepszej firmie. Bo to prawda.
No.
Radio Barn Dance z muzyką country dużo dla mnie znaczyło. Ale myślę, że czas odejść i rozpocząć pracę w pełnym wymiarze dla Chrystusa.
Trochę mnie to przeraża. Ale jestem z tobą, kochanie.
Powiedział, że pewnie słuchacze będą chcieli wiedzieć, co się ze mną stało i zapytał, co im ma powiedzieć.
No i co ty na to?
Że pracuję teraz dla Boga.
Ta stacja radiowa dociera do wielu słuchaczy, Bob. I każdy z nich dowie się o twoim zbawieniu.
Halo?
Pan Gardner?
Tak, tu Bob Gardner.
Dostałam pana telefon od naszego wspólnego znajomego. Pracuję w chrześcijańskiej organizacji dla niepełnosprawnych i szukamy kogoś takiego jak pan. Czy mógłby pan rozważyć współpracę z nami?
Jak najbardziej, proszę pani. Prawdę mówiąc, to jest bezpośrednia odpowiedź na moje modlitwy. 3 dni temu zrezygnowałem z pracy, żeby móc w pełni zaangażować się w służbę dla Boga. I tak oboje z Francis rozpoczęliśmy nowy etap w naszym życiu, również zawodowym. W 1957 roku zostaliśmy pracownikami Pacific Garden Mission jako doradcy i w służbie wyjazdowej. Lata spędzone w służbie chrześcijańskiej były najszczęśliwszymi, jakie przeżyłem. Bóg jest taki dobry. On mnie chronił. Otaczał mnie swoją dobrocią przez te wszystkie lata, kiedy chodziłem w ciemności. Dał mi bogobojną babcię i kochającą żonę, która jest mi prawdziwą pomocą. Powiedz mi jeszcze raz, gdzie dzisiaj przemawiamy, kochanie?
W małym kościółku na przedmieściach, Bob. Tamtejszy pastor w zeszłą sobotę miał kazanie u nas w misji.
A tak, dzięki Bogu za takich pastorów, którzy nie boją się odważnie głosić Słowo Boże.
No ale ty też jesteś taki, kochanie. Głosisz słowo, kiedy przedstawiasz swoje świadectwo.
Kiedyś uczyłem się na pamięć tekstów piosenek, teraz uczę się wersetów. Dzięki za pomoc, Francis. Nie mam pojęcia, jak przetrwałem tak długo bez niego.
Kochanie, On zawsze był blisko, nawet kiedy o tym nie wiedzieliśmy.
To prawda. I o tym właśnie chcę mówić ludziom, którym doradzam w misji. Bóg cię kocha. On dopuszcza nieszczęścia, żeby przyciągnąć nas bliżej do siebie. Ale zawsze jest blisko, by chronić tych, którzy mu ufają.
W programie numer 3030 z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Boba Gardnera. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Jeśli zainteresował cię nasz program, skontaktuj się z nami. Zaglądnij do internetu na stronę www.szukającboga.pl. Tam znajdziesz formularz kontaktowy. Na pewno odpowiemy. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, 646 South State Street, Chicago, Illinois 60605. Telefon 312 922 14 62.